Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z mojej rozgrywki na kwadratowej masakrze. Dużo ludzi prosiło mnie, żebym nagrał coś tutaj z tego serwera. A że znalazłem trochę czasu, zachciało mi się coś zbudować, więc dzisiaj będzie tak jakby odcinek wprowadzający do tego, co będę wam tutaj przedstawiał. Nie wiem, gdzie jestem, wybiłem komuś w domu szybę. Niestety nie mam jak to naprawić, ale później jakoś to naprawimy. W każdym razie chciałbym zbudować tutaj na tym serwerze latający statek. Latający statek taki, jak wam się teraz pokazuje na ekranie. Projektantem tego statku jest użytkownik Untold Odyssey z Planet Minecraft. A ja będę twórcą tego statku na tym serwerze. Potrzebujemy jednak bardzo dużej ilości materiału, czyli dużo drewna, z którego, jak widzicie, ten statek jest głównie zbudowany, ale także bloków pnia i tego takiego ciemniejszego pnia, który występuje w lasach tajgi i tak dalej. No i oczywiście przerobionego zwykłego drewna i kilku innych materiałów. Z racji, że nie mamy za dużo czasu, ja teraz, przynajmniej w tym odcinku, ja sobie pożyczę od użytkowników, którzy tutaj grają, część materiału. Oczywiście wszystkim oddam to, co zabiorę, żeby nie było. Dlatego będziemy teraz szukać różnych domków, różnych skrzyń i zobaczymy, czy ktoś będzie miał pożyczyć drewna. Tutaj mamy akurat dom pingwina w budowie i od razu ten dom przeszukamy. Głównie w celu zdobycia drewna. Przy okazji zwiedzicie, ja tutaj powiem wam szczerze, że nie byłem jeszcze w żadnym domku prawie, więc dla mnie to jest świat nowy. Dla was pewnie, dla tych co oglądają innych użytkowników, tutaj rozpoznacie to, co tutaj będzie. Mamy tutaj skrzynię, niestety pustą. Tutaj mamy jedzenie. Będę zostawiał tutaj takie tabliczki, żeby nie było po tym. Nic nie brałem. Patryk. Żeby nie było po prostu, że ktoś coś. Wszystko ma być udokumentowane na tych tabliczkach, dlatego sobie je tutaj trochę utworzyłem. To mamy kolejną skrzynię, tym razem już otwartą, więc nic nie będziemy musieli... A, też zamknięte. A to... Tutaj mamy kurczaki, a my sobie pobiegniemy po kilofa szybko, bo kilofa nam brakuje do zniszczenia tego. Chyba że tutaj znajdziemy kilofa.
Nic nie ma. Tu w sumie jest pingwin, więc ja się z nim znam, więc tutaj chyba nie muszę nic zostawiać. Żadnych tabliczek. Jak widzimy, całkiem nieźle tutaj. Całkiem dużo tych rzeczy. Pożyczę sobie od niego wełnę. Wprawdzie potrzebujemy tej wełny 1000 parę, ale zawsze, zawsze coś. I napiszemy 9 wełny. Patryk. Dobra, lecimy dalej. Z tego co wiem, będziemy potrzebować trochę tych półpłytek. Nie wiem dokładnie ile, ale jakoś... Dobra, na razie nie będziemy brali. Lecimy dalej. Tutaj mamy jakąś skrzynię. O, tutaj mamy też dużo rzeczy, ale drewna... O, mamy wełnę. Tu jest bardzo fajny, ładny traf. Wszystko od pingwina. Myślę, że mogę sobie pożyczyć. Tylko przeliczmy to. Mamy 64 tu było, czyli mamy 128. Potem mamy 192. 192. Potem mamy 100. <laughs> Łatwiej będzie, jak zrobimy to w taki sposób, że mamy 2 staki, 3 staki, 4 staki, 5 staków, 5 staków i 43. Dobra. 5 staków, przecinek 43 białej wełny. No już widzę, jak będę zbierał tej wełny po tych owieczkach, żeby oddać to wszystkim. No cóż, trzeba się poświęcić. Drzewo Multiego. A to jest drzewo Multiego. A, chciałem już ściąć, ale zostawię mu to drzewko. Tu był Rox i ja. Wow, kolejna 64 wełny nam się przyda. Ale drewna dalej nie ma. Oj, kilof. Kilof. 2 kilofy. Dobra, to wziąłem 64 wełny. 64 wełny. Patryk. Potem będą się pytać wszyscy, kto to ten Patryk. <laughs> Wszystkim wszystko pozajebywał. Co to jest? Nie, to nas nie interesuje. Potrzebujemy drewna, drewna, drewna. Powiem wam tak, w tym odcinku budować nie będziemy jeszcze niczego, więc jeżeli interesuje was sama budowa, to tutaj na pewno jej nie zobaczycie w tym odcinku. Tutaj w tym odcinku tylko zobaczycie mniej więcej, jak to będzie wyglądać, więc widzieliście już statek, projekt statku. Oczywiście ten projekt on będzie modyfikowany. Będę nadawał mu własnych akcentów, tak to powiedzmy. O, pożyczyłem drewno. A, kto pożyczył? Pingwin. Ty, by mi się też przydało drewno. Może ma jeszcze drewna. O, <laughs> nie, niestety drewna nie ma. Dobra, nic nie ma. Tak, nic nie brałem. Ta minka tak trochę dziwnie, bo nie wiadomo teraz, czy to jest ironia, nic nie brałem, czy naprawdę nic nie brałem. Chyba tutaj nic nie ma. Dobra, tutaj nic nie ma. Wełny potrzebujemy, z tego co wiem, wełny potrzebujemy 2007, bo to na żagle oczywiście. Więc myślę, że z wełną będzie chyba najprościej. Jakiś Yoshin, nie mam pojęcia kto to. Pewnie go poznam, jak zobaczę, że kradnę wszystko. Wow! Huhuhu! Dobra, teraz się cieszę. Jest zajebiście. Nie mam pojęcia kogo to, ale pożyczam. 1 stack, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 staków i 15 wełny. 12 staków i 15 wełny. Patryk. Ja pierniczę. To dopiero zdobycz. Ja to szybko obliczę na kalkulatorze. Jeżeli potrzebujemy wełny 2000 sztuk około i podzielimy to przez 64, to nam wychodzi 30 staki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No jeszcze około 10 staków wełny. Ale potrzebujemy drewno. Dobra, idę odnieść rzeczy do jakiegoś zbiornika. O, tutaj sobie zbuduję skrzynkę. O. Dobra, dwie skrzynki. Drewno oczywiście najważniejsze, czyli zbieramy. <clears throat> No i dwie skrzyneczki postawimy jakoś tu. Tu będzie wełna. Wełna na żagle. Dobra. A tu co mamy? A tutaj mamy moje itemki. Dobra, lecimy dalej.
Co my tu? Tutaj są jakieś dwie skrzynki. O shit. Tutaj ma jakieś dwie skrzynki. Dziękuję projektantowi za zasłonięcie mojego sklepu. Nie, tutaj nic przydatnego nie ma. Więc lecimy dalej. Tutaj mamy nic. Aczkolwiek tabliczki nam się przydadzą. Więc możemy pożyczyć. Do ekspiarki, nie. Na dom PSP jest nałożony kuboid. Ku pamięci SKKF. Magister cię widzi, magister cię słyszy. Jeżeli nie wyjdziesz, wtem mieczem uciszy. O, tutaj mamy jakąś skrzynkę. Dobra, zobaczmy. Oj, you don't have permission. To uciekamy stąd. No rzeczywiście kuboid, więc tutaj nie podziałamy. Idziemy dalej. Stacja kolejowa. Drewna też nie ma. O, tutaj mamy kolejną skrzynię, mamy wełnę, czyli pożyczymy 1, 2 staki. 2 staki. 2 staki wełny. Patryk. <laughs> Za niedługo cały serwer będzie zapełniony tymi tabliczkami. Już się robi noc. A tutaj byliśmy. Tutaj nic nie ma już nic. O, liście, liście, liście nam się przydadzą. Weźmiemy te i te, czyli 60 staki, 20 liści. Jeden staki, 20 liści. Patryk. Dobra, lecimy dalej. Tutaj byłem, tutaj byłem. To idziemy teraz tam. Nie wiem, kogo to jest domek, ale może coś będzie. O, i tutaj jest też skrzynia, to tutaj też skoczymy zaraz. O, ktoś zamożny. Dobra. Jest drewno, ale nie tego, którego poszukujemy. Tak to tutaj nic nie ma, a tutaj są płytki, no ale to 20, więc tutaj nie będziemy już zabierać. Tu niestety nic nie ma, a tutaj na dole? Nie, tu są kopalnie, więc do kopalni schodzić nie będziemy. Dobra, tu nic nie ma, lecimy dalej.
Możliwe, że zaproszę kogoś, żeby mi pomógł budować. Mimo tego, że lubię sam wszystko robić. Jedną, może dwie osoby. Napiszcie w komentarzach, kogo byście preferowali, albo z kim by się fajnie budowało waszym zdaniem. To sobie poczytam komentarze i może się tym będę kierować. Tutaj nie mamy niczego. No lecimy dalej. Zbieram dynię mani. Ja pierdolę, wypierdalaj. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Lecimy teraz na drugą stronę tej mapy. O, w tym zamku może coś być, bo on taki potężny. Ja sobie nie wyobrażam, skąd człowiek, master czułek, mógł zdobyć taką ilość tutaj tego kamienia. Nie mam pojęcia. Ale zamek jest ładny. Blow, Resicon. A tutaj siedzenia. Ale gdzie są skrzynie? Skrzynie. Do bogactwa schodami. Oj, to coś nie tak. Ja nigdy bym swoich skrzyń tak nie opisał, no ale zobaczmy. Aha, że to jest to niby bogactwo. Aha, wiedziałem, że tutaj będzie, wiedziałem. Czy złoto można niszczyć? A, to jest tylko 9 złota, więc najwyżej. Nie, nie można to niszczyć. Trzeba znaleźć. O, na szczęście mam. Dobrze, co my tutaj mamy? Złoto, kask 18, tu, tu, tu. Nie, nic mi się nie przyda. Nic mi się nie przyda, niestety. Dobra, odstawiamy. Nic nie brałem. Brałem. Patryk. Z dużej. Poproszę. Dobrze. No to lecimy dalej. Tutaj drewna nie ma. I pewnie wyjdzie tak, że będziemy musieli to drewno zbierać w lesie jakimś. Ale czy tu są lasy? Tego to ja nie wiem. Jeszcze tutaj coś mamy. Ło, kilo, jakieś pułapki, nie wiadomo co. Widzę, że bardzo zamożny tutaj użytkownik, Master Czułek, ale niestety drewna nie ma.
Nic. Patryk. Już będziemy <laughs> tak skrótowo pisać. No i wychodzimy. Tutaj niestety nic nie zdobyliśmy oprócz jajka, którym wrzucimy. Dobra, lecimy dalej. Tu mieszka Rezi i Blow. Dobra. Wełny, wełny, wełny. Wełny nie potrzebujemy na razie już. Tutaj mamy też bardzo dużo rzeczy, ale też nie ma niestety drewna. Lecimy do góry. Nie ma nic. Chyba że tutaj. Rezi będzie zły, jeśli ktoś coś weźmie. No to jeżeli będzie zły, no to... Ale tylko z tej skrzyni, tak? No dobra, no to z tej możemy. Szanuję i mamy drewno. Czyli jeden stak, dwa staki, trzy staki drewna. Zamykamy, zapamiętujemy, trzy staki drewna. Tutaj nic. Trzy staki drewna, trzy staki drewna. Jeden z... Nie, już roślinki nie potrzebujemy. Trzy staki drewna, nie. Nie ma. Wow, trzy staki drewna. Ale niestety nie ma nic. Jeszcze tu. Też nie ma. No, dawaj, chodź tu. Głupi klocku. Dobra. Trzy staki drewna. Zostawiamy tabliczkę. Trzy staki drewna. Patryk. Ja tu jestem chyba największy dłużnik z całego serwera niedługo. Czy już jestem pewnie. <laughs> Po tym przejściu tych kilku domków. Ale proszę nie nazywać mnie złodziejem. Wszystko oddam, obiecuję. Zobaczmy dalej. Tutaj nie byliśmy chyba. A nie, byliśmy tutaj. My biegniemy tam, w tamtą stronę. O, tutaj może coś być za tym mostem. Dom, spawner publiczny. Rox MB.
Tam jest dużo pająków, dużo szkieletów. Ale trzeba zaryzykować. Skąd oni... Wszystko z drewna tu jest zbudowane. Gdzieś muszą to drewno mieć. Trzymać. Tylko gdzie? Dobrze, tutaj nic nie ma. Tutaj nic niestety. Też nic. Nic. I mamy drewno, ale nie to, czego szukamy. O tego szukamy też, ale jedno to się nie opłaca brać. I tutaj mamy jeszcze skrzynię, w której też nie ma nic pożytecznego. Idziemy dalej. Tutaj idziemy teraz do tej dziwnej konstrukcji. Trochę drewna mamy w sumie, więc <laughs> może na podstawę statku nam starczy. Jak widzieliście ten statek, tutaj wam jeszcze raz pokażę. Zużywa bardzo dużej ilości drewna. Ale strzała poleciała. Dobra, tutaj widzimy kolejne skrzynki. Niestety nic w tej nie ma. No i w tej jest 24 drewna. No to pożyczymy. 24. Wprawdzie niedużo, ale zawsze coś. Dobra, z małej niech będzie. Lecimy do środka. Nie mam pojęcia, kogo to jest dom. Tutaj chyba nie będzie drewna, ale musimy sprawdzić. Tutaj słyszę tylko krowy. Zabić wszystkie krowy. <laughs> Dobra, tu nic nie ma. Lecimy dalej. Wow, ładne. Ale tam już nie będziemy się zagłębiać w to.
Jakiś ogród? O, jakaś skrzynia jest. Może coś w niej będzie. Gdzie ja jestem? Ja tu nie chcę niczego niszczyć. Jakoś tak za bardzo komuś. Ej. O. A to nie są te... Nie, to nie są te skrzynie. Super. Dobra, pusto. To było tak, to było tak, to było tak. Tu był jeden zniszczony. I to było tak. Dobra, idziemy dalej. Łuk, ja pierdolę. Ale cię zajebie teraz. No. Zjemy sobie i przeszukamy jeszcze jeden domek. Nie mam pojęcia, ile już nagrywamy. Nagrywamy już 22 minuty, więc całkiem dużo. Przeszukam jeszcze jeden domek i co? Jeżeli nie znajdę tam już drewna, przeszukam jeszcze kilka później poza kamerą. A jak nie, no to pójdę w jakiś las. Zbiorę drewno i będziemy budować. Możecie napisać, czy chcecie, żebym nagrał to, jak zbieram drewno. Mnie by to nudziło, szczerze mówiąc, ale jeżeli ktoś coś takiego lubi, to może oczywiście napisać. 24 drewna. Kogo to jest dom? O, tutaj jeszcze mamy coś. Też niestety nie ma drewna. Dobra. Niepodpisany. Dobrze, który domek? Ten czy ten? Ten jest ogólnie z drewna zbudowany, ten więcej ze skały. Znaczy z tego materiału. Bierzemy ten. Kremówka i Evares TP. O, wiem, kto to jest Evares. Widziałem go kiedyś. Oczywiście na filmie, ale kremówka nie znam. O zamykaniu i drzwi furtki. Jak już ścinasz drewno, to chociaż posadź sadzonkę. O! Posadzimy tutaj i później tu przyjdziemy. Niestety nie mam tak wielu. To jest w sumie dobry pomysł. Chyba tak to zrobimy z tym drewnem. Że tutaj będziemy przychodzić, to będzie sobie rosnąć. I tak to robimy, dokładnie. Organizator Mandzio.
Dobrze, tutaj nic nie ma. Jeszcze wejdziemy do środka, jeżeli tam nic nie znajdziemy, to zakończymy. Podoba mi się ta szyba. Chyba coś takiego w statku też zrobię. Ale czekajcie. Jak to? A, to chyba... No, zmienili. Dobrze, tutaj mamy skrzynię. Bruku nie potrzebuję. O, drewniak. Proszę was, żeby tutaj było drewno. Jest, mamy trochę. Świetnie. Pożyczamy 64, 32, 64 i 32. A i nie tutaj. Jeden stack i 32 dnia. Patryk. Dobra. Jedzenie, minerały, to tutaj nie zaglądamy. I takich ludzie lubię. Wszystko posegregowane. Dildosy nawet ma węgiel. Nie trzeba szukać, nie trzeba wszystkiego rozkopywać. Dobra, stąd uciekamy. No i tutaj zakończymy nagranie. Więc tak jak mówiłem, zbudujemy sobie statek w tych nagraniach. Dużo czasu mi one nie zajmują, bo jak widzicie 20 minut z nagraniem z wszystkim, nic nie trzeba planować, więc na pewno nie będzie to wpływać na pozostałe odcinki, które widzicie u mnie. A zawsze jest jakaś różnorodność, no i sami chcieliście zobaczyć, jak mi tutaj będzie szło. Więc wszystkim dziękuję bardzo za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej, jeżeli Wam się podobało, bardzo ucieszyłbym się z łapki w górę. No i piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Do zobaczenia w następnym odcinku i pozdrawiam.